O, już czwarta? Nie, to mi się nie opłaca iść spać, jak ja za dwie godziny do szkoły idę. A dobra, pogram sobie jeszcze chwilkę. A dzień dobry, przepraszam za spóźnienie.
O, kto to przyszedł? Vexo? A ty jak zwykle musisz się spóźniać?
O, witam pana nauczyciela, witam. Siema Haniek. Dobra.
No drzwi zamknij może jeszcze, co?
A drzwi, dobra, dobra.
Dobra, to ja teraz sprawdzę listę obecności.
Hmm.
Okej, Heniek, jesteś? Tak, jestem. Vexo, jesteś?
Jest, co? A, jest, jest.
Wstawaj do tablicy! Teraz!
Do, do, do tablicy? Ale po co?
Wyrecytuj mi wiersz Litwo, ojczyzno moja.
No dobra. Co mam zarecytować?
Litwo, ojczyzno moja, ty głąbie!
Wiersz o Li Litwie? No to dobra. E, no to Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie, poza jajami swędzi mnie w rowie.
Vexo, won mi z klasy!
Nie no, przepraszam, proszę mi nie dawać uwagi.
Dostajesz uwagę i nagano od dyrektora!
Przepraszam. Nie, już nie będę, ja już na miejsce wracam, będę cicho, przepraszam.
Jeszcze jedno słowo.